Witajcie na naszym kanale. Dziś zabierzemy Was w podróż w głąb historii, gdzie przyjrzymy się fascynującemu aspektowi średniowiecznych zamków, ich tajemniczym schodom. To nie tylko elementy architektoniczne, ale też kluczowy element obronny, który miał ogromne znaczenie podczas wojen i oblężeń. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę, aby być na bieżąco z naszymi fascynującymi podróżami w przeszłość. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego większość schodów w średniowiecznych zamkach była niezwykle wąska i kręta w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara? Ponieważ średniowieczne zamki budowano głównie jako fortyfikacje, a klatki schodowe projektowano w taki sposób, aby niezwykle utrudnić wrogim bojownikom przedostanie się na górę. Ponieważ większość żołnierzy była praworęczna, przed próbą uderzenia musieli okrążyć każdy zakręt wewnętrznej ściany, nieuchronnie narażając się przy tym. Spiralne schody zgodnie z ruchem wskazówek zegara umożliwiły również obrońcom wykorzystania wewnętrznej ściany jako częściowej tarczy i umożliwienie im łatwego wymachiwania bronią bez przeszkadzania przez krzywiznę zewnętrznej ściany. Schody były również celowo słabo oświetlone i zbudowane tak, aby były nierówne, co jeszcze bardziej utrudniało atakującemu uzyskanie jakiejkolwiek równowagi lub pędu podczas walki o zdobycie zamku. Niektóre zamki zawierały zapadnie i inne ukryte elementy w swoich klatkach schodowych, aby chwytać lub eliminować wrogów. Niektóre klatki schodowe mają stopnie o nieregularnej wysokości, co pozwala na potrącenie intruzów, którzy nie byli zaznajomieni z ich układem.
This staircase was very important because it's one of the few routes connecting the ground level of the castle with a high-level wall walk up there. Now, we're designed to be defended by one man. I'll show you what I mean. One right-handed swordsman here, a defender, has ample room to bring his sword down with great force on the attackers below him, inflicting frightful wounds with his broadsword. But the attackers, on the other hand, are at a grave disadvantage. They, again, right-handed swordsmen, can't bring their swords around. They're obstructed by the actual fabric of the staircase. They're sort of cower here, receiving blows from above. Not much they can do in self-defense. So this is a credible example, really, of a, of a design which gives huge advantage to the defender.
Schody zwykle umieszczono w pobliżu komnaty władcy lub innych kluczowych miejsc, aby zapewnić szybki dostęp do obrony. Na niektórych klatkach schodowych w sufitach znajdowały się mordercze dziury, przez które obrońcy mogli zrzucać na napastników znajdujących się poniżej przedmioty, takie jak wrzący olej lub kamienie.
Co więcej, wąska szerokość schodów uniemożliwiała żołnierzom poruszania się w szyku lub noszenia dużej broni lub zbroi, co zmuszało ich do wspinania się pojedynczo i narażania ich na ataki obrońców. Oprócz funkcji obronnej, kręcone schody miały także znaczenie symboliczne. Postrzegano to jako podróż do nieba, a każdy krok oznaczał krok bliżej Boga. Symbolikę tę często stosowano także w budynkach sakralnych i katedrach. Ogólnie rzecz biorąc, wąskie i kręcone schody były kluczowym elementem projektu średniowiecznego zamku, służąc zarówno praktycznemu, jak i symbolicznemu celowi w obronie zamku i jego mieszkańców. Niektóre kręte schody w średniowiecznych zamkach zawierały ukryte komory lub schowki. Obrońcy zamku mogli ukrywać zapasy żywności, broń czy nawet dokumenty w tych ukrytych przestrzeniach. W razie oblężenia zamku te schowki mogły stanowić ostateczne źródło zapasów lub chronić cenne przedmioty przed grabieżą. Były one często dobrze ukryte i dostępne tylko dla nielicznych wtajemniczonych, co zwiększało ich skuteczność jako elementu obronnego zamku. W niektórych średniowiecznych zamkach schody były umiejscowione na zewnątrz budynku, a nie wewnętrznie. Ten nietypowy układ miał swoje zalety. Po pierwsze, utrudniał wrogim bojownikom dostanie się do zamku, ponieważ musiał pokonywać wysokie mury, zanim mogli dostać się na górę. Po drugie, pozwalał na szybsze przemieszczanie się obrońców między różnymi poziomami zamku. To pokazuje, że istniało wiele różnych rozwiązań architektonicznych w zależności od konkretnych potrzeb i warunków, w jakich zamek był budowany. W niektórych zamkach kręte schody były zaprojektowane tak, aby były ukryte przed osobami postronnymi. To oznaczało, że osoby, które nie znały ukrytych przejść, miały trudności ze znalezieniem wejścia na wyższe poziomy zamku. To stanowiło dodatkową warstwę obrony, ponieważ najeźdźcy mieli trudności z lokalizacją i dostaniem się na górę, co dawało obrońcom przewagę czasową w razie ataku. I to już koniec dzisiejszej podróży po tajemniczych schodach średniowiecznych zamków. Mam nadzieję, że udało nam się rzucić trochę światła na to, dlaczego były takie, jakie były. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o historii, architekturze i innych fascynujących tematach, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu komentarza z sugestią, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.